Cześć, witam wszystkich na kanale Kanadyjczycy. Dzisiaj moim gościem jest Aleksandra Kościelak. Witam Cię, Aleksandro.
Cześć Tomku, jak tam u Was w Ottawie, ciepło?
Nie tak ciepło, ale już.
Nie bez powodu pytam, u nas dzisiaj rano było minus 27, odczuwalne minus 33. Zapraszamy do Calgary.
Wow, ja nawet nie chcę sprawdzać, nie byłem jeszcze dzisiaj na dworze albo na polu, więc i nie wiem, czy wyjdę w każdym bądź razie, bo wiem, że jest zimno. Ale to
Benefity pracy z domu.
tak, ale już niedługo, jeszcze 2 miesiące już będzie ciepło, więc na spokojnie. Posłuchaj, ostatnio zmiany taryfowo w ogóle celne rozgrzały internet i wiele osób z Polski pyta nas w ogóle o możliwości działania w Kanadzie. Ty jesteś oczywiście ekspertem w tej dziedzinie i proszę powiedz, jak to wygląda i czy są takie możliwości, a jeśli tak, to proszę powiedz jakie.
Znaczy, myślę, że przede wszystkim to, co rozgrzało opinię publiczną, to są nałożone cła przez Stany Zjednoczone już w tej chwili, no, wstrzymane na miesiąc na Kanadę.
Tak.
I zagrożenie, że takie same cła będą albo podobne będą nałożone na Unię Europejską. Wiele firm z Unii Europejskiej, które potrzebują istnieć na rynku północnoamerykańskim, szuka rozwiązania w Kanadzie. Kanada żadnych ceł na szczęście na Unię Europejską jeszcze nie nakłada. Myślę, że wprost przeciwnie się wydarzy i będzie bliższa współpraca. Natomiast jeśli chodzi o firmy z Europy, firmy z Polski, czy firmy polonijne też z innych miejsc w świecie, mają sporo możliwości w Kanadzie. Przede wszystkim mają świetny biznes, świetną ofertę biznesową. Mam tę przyjemność, że z wieloma takimi firmami pracuję i z wielką dumą na kanadyjskim rynku im pomagam. No i tak mają rozwiązania i dzisiaj będziemy rozmawiać o rozwiązaniach z punktu widzenia prawa imigracyjnego dla tych firm.
Tak.
Co jest takie najważniejsze? Najważniejsze dla tych firm jest to, że ich pracownicy muszą mieć pozwolenie na pracę na rynku kanadyjskim.
Zgadza się. A czy to jest, jakie są w ogóle rodzaje tych pozwoleń na pracę? Czy są jedne łatwiejsze na przykład od innych? Co ty byś sugerowała?
No, dla tych, którzy nie oglądali naszych poprzednich odcinków, to takie są dwa podstawowe rozróżnienia. Są pozwolenia na pracę, które się opierają o dokument, który się nazywa LMIA. LMIA to jest Labor Market Impact Assessment, czyli to jest taka ocena rynku pozwalająca rządowi kanadyjskiemu zdeterminować, czy w ogóle są tacy ludzie w danej specjalizacji, danej specjalności na rynku kanadyjskim, czy też ich nie ma i jest konieczny import z zagranicy takich specjalistów. I ten LMIA to się dzieje jeszcze przed aplikacją o pozwolenie na pracę. Przecież od razu widzimy przynajmniej dwa etapy, długi proces, żmudny, trudny, kosztowny. To jest coś, czego ja unikam jak diabeł święconej wody, jeżeli tylko się da.
I zdecydowanie, co też jest moim takim biznesowym konikiem, szukam rozwiązań na tak zwane LMIA exempt, czyli bez aplikacji o Labor Market Impact Assessment. I takich rozwiązań akurat dla firm z Unii Europejskiej jest dosyć sporo, znaczy sporo, no, więcej niż jedno to jest sporo, <laughs> jeżeli mówimy o pozwoleniach na pracę. I takie pierwsze, które no, najszybciej przychodzi do głowy, to jest coś, co się nazywa Intracompany Transfer, czyli w skrócie ICT. Drugie to jest CETA, czyli Canada European Trade Agreement i to jest cała taka pula bilateralnych lub trójstronnych umów handlowych, tak jak znana i popularna wszystkim NAFTA, która teraz jest właśnie wrze, bo Stany, Meksyk, Kanada, no jakby chyba od tego odejdą tak w ogóle. Czyli ta CETA to jest powiedzmy taka NAFTA dla Europy, tak to sobie nazwijmy. No i bardzo popularne IEC, czyli International Experience Canada dla młodych ludzi do 36 roku życia.
Tak. A,
To są takie trzy podstawowe, od których można byłoby zacząć.
tak. A dla kogo są właśnie jest ICT i jakie są ICT największe zalety?
ICT, czyli Intra-Company Transfer, czyli tłumacząc na polski, przeniesienie wewnątrzfirmowe, czyli innymi słowy delegacja. Tak?
Tak.
Tak to sobie można na roboczo przetłumaczyć, no bo to oczywiście nie do końca jest delegacją. Delegacja w takim powszechnym rozumieniu to jest, nie wiem, wyjazd na 3 dni. Ale tutaj mówimy o delegacji na przykład na kilka lat. I co jest tak istotne w ICT? Przede wszystkim jest to fenomenalne rozwiązanie dla menadżerów średniego, wyższego szczebla i tak zwanych executive, czyli wszystkich prezesów i najbardziej ważnych osób w firmie. I generalnie co trzeba udowodnić, to to, że te osoby przepracowały przez 12 miesięcy w ciągu ostatnich lat, 3 lat w danej firmie, żeby ten menadżerski szczebel można było przenieść do Kanady. Można go przenieść na 3 do 7 lat. Generalnie prawo mówi, że pierwsze work permit powinno być na 2 lata, ale ja zawsze aplikuję o 3 i chwała Bogu zawsze dostaję na 3. I to jest bardzo dobre, bo no, firma może tak tego pracownika do tej Kanady wozić w i z powrotem, albo ten pracownik może być w Kanadzie, jeśli jest potrzebny na miejscu. Świetne. Jedna aplikacja wystarcza na długo i potem można ją do 7 lat wydłużać. No, dla dużych, czy też dla mniejszych przedsiębiorstw, dla firm, które planują strategicznie posiadanie takiego zasobu ludzkiego na wysokim szczeblu przez tyle lat, no jest umożliwe, daje jakąś pewność. Tak, że firma będzie sterowana też w Kanadzie, na miejscu będzie ktoś, kto może tym się zajmować. Drugą taką istotną kategorią W ramach ICT, czyli Intracompany Transfer, czyli naszej długoterminowej delegacji, jest eksport fachowców do Kanady, czyli taka kategoria, która się nazywa Specialized Knowledge, czyli wyspecjalizowana wiedza. I to jest trudniejsza kategoria, ale jest bardzo dobra dla firm, które mają jakąś swoją własną technologię, coś wymyśliły, coś rozwinęły i mają ludzi, którzy na tym się znają. Na przykład, nie wiem, mają opatentowane rozwiązanie, nie wiem, jakiegoś podnośnika magazynowego na przykład, tak?
Tak.
Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że w kategorii Specialized Knowledge specjaliści z tej firmy, którzy tę technologię znają, czyli tą taką, ona ma definicję Proprietary Specialized Knowledge, czyli własna, oryginalna wiedza na dany temat, której praktycznie nikt więcej na świecie nie ma, to w ramach tego intra-company transfer możemy tych wszystkich ludzi, którzy nie są menadżerami, ale są fachowcami w naszej firmie, ale znowu Proprietary Specialized Knowledge, to ci ludzie mają ogromną szansę, żeby znowu na te 3 do 7 lat przyjechać do Kanady i na przykład czy budować fabrykę, czy nadzorować, nie wiem, czy szkolić kanadyjskich pracowników, po to, żeby ta firma z Polski czy z Europy mogła z sukcesem swoją działalność gospodarczą w Kanadzie rozwijać.
Super. A co jeśli w ogóle potrzebujemy kogoś na przykład tylko na rok? Czy też możemy skorzystać z ICT?
3 do 7 lat to jest maksimum. Oczywiście jak potrzebujemy kogoś na rok, kto spełnia wymagania kategorii ICT, to tak, może z sukcesem możemy prawdopodobnie, no zawsze mówię prawdopodobnie z sukcesem, bo nie wolno nam mówić, że na pewno będzie work permit, to jest prawem określone, zawsze decyduje urzędnik, ale z dużym prawdopodobieństwem taka osoba może przyjechać także na rok, na 3, na 7. Natomiast takim szybkim też, stosunkowo szybkim rozwiązaniem na przykład na rok jest właśnie kategoria Canada European Free Trade Agreement i z tym, że to ma ograniczenia, dwa zasadnicze ograniczenia. Osoba przyjeżdżająca do Polski, do Kanady musi być samozatrudniona w Kanadzie, czyli tak zwany sole proprietor. Banalna sprawa, załatwia to się w tak zwanym registry, które jest no, w wielu miejscach, można powiedzieć, że na każdym rogu, ale na wielu rogach, w każdym miasteczku. I kosztuje to naprawdę jakieś, no nie więcej niż 100 dolarów. I drugim ograniczeniem jest to, że CETA, czyli tam work permit w ramach CETA, Jest właśnie na 12 miesięcy i nie każdy zawód, nie każda profesja kwalifikuje się na ten program. Dlatego za każdym razem trzeba sprawdzić, czy dany profesja, czy dany zawód kwalifikuje się w ramach tej kategorii. Jest cała tak zwana concordance table tych zawodów, które są opisane kanadyjskim numerkiem opisującym zawód, czyli tak zwanym NOC-iem. I tu można sporo zadziałać, ale no mówię, no nie dla każdego zawodu. Są takie sytuacje, że LMIA jest jedynym rozwiązaniem. No i oczywiście też jak mamy kogoś, kogo potrzebujemy na rok do Kanady, kto ma mniej niż 36 lat, to International Experience Canada, czyli IEC, jest super łatwym, prostym rozwiązaniem i w 99% kończącym się powodzeniem.
Super. A co w ogóle, jeśli na przykład potrzebujemy kogoś tylko na kilka tygodni, czy też potrzebujemy pozwolenie na pracę?
To jest bardzo dobre pytanie. Ponieważ jest taka cała kategoria, która się nazywa Business Visitors. Z czym to się je, mówiąc popularnie? Albo z czym to się wiąże, mówiąc bardziej biznesowo. Wiąże się to z tym, że mamy kogoś, kto musi przyjechać do Kanady, na przykład, żeby uczestniczyć w konferencji, żeby przyjechać kogoś szkolić. Ale mamy też takie sytuacje, że mamy super wykwalifikowanych robotników, którzy muszą przyjechać do Kanady i nasza firma sprzedała do Kanady linię produkcyjną. I nasi ludzie muszą, nie wiem, nadzorować instalację tej linii, tak?
Tak.
Czy muszą, nie wiem, sprzedaliśmy jakąś usługę i oni muszą nadzorować, przyglądać się temu, czy jest to prawidłowo według naszych instrukcji, naszej firmy zamontowane. Tak, tutaj świetnym rozwiązaniem jest Business Visitor, o które się aplikuje w ogóle na lotnisku po wylądowaniu w Kanadzie.
No.
Więc trzeba do tego się wcześniej przygotować, ale to, no, jeśli jest to dobrze, jeżeli potrzeba wystąpienia o status Business Visitor jest dobrze udokumentowana, to zazwyczaj takiego problemu na lotnisku nie ma. Ale oczywiście, no znowu, to co, jak już mnie znacie z poprzednich wideo, to wiecie, co ja lubię powtarzać. Little knowledge is dangerous, do wszystkiego trzeba być przygotowanym. Tak samo do tego bardzo łatwego business visitor trzeba być przygotowanym. Trzeba mieć dokumenty pokazujące, że pracownik jest zatrudniony w firmie poza Kanadą, że przyjeżdża do Kanady, nie będzie tutaj pobierał wynagrodzenia, że będzie nadzorował. Bardzo ważny element, że nie będzie wykonywał tak zwanej hands-on pracy, czyli własnymi rękoma nie będzie pracował. Tak? Przyjeżdża nadzorować, przyjeżdża monitorować. Ale jest wyjątek.
Kocham wszystkie wyjątki w prawie. Jest wyjątek, bo jeżeli przyjedzie nadzorować instalację czegoś, co się nazywa prefabricated elements, to uwaga, to w tym przypadku może wykonywać właśnie tę hands-on pracę, czyli może to robić własną. Ale znowu, musi to być udokumentowane. Także tak, to jest bardzo, bardzo fajne rozwiązanie takie, kiedy sprzedajemy coś spoza Kanady do Kanady i potrzebujemy naszych ludzi, którzy dopilnują, żeby wszystko wydarzyło się zgodnie z naszymi specyfikacjami biznesowymi.
Tak.
Wtedy nie ma tego całego zachodu z zakładaniem firmy w Kanadzie, nie ma wtedy potrzeby wypłacania pracownikom. Tak, oni przyjeżdżają wtedy w długoterminową delegację. Ten business visitor to jest taka służbowa delegacja do Kanady.
A czy jest jeszcze coś, przed czym byś przestrzegała, bazując oczywiście na Twoim doświadczeniu?
Tak, jest kilka takich elementów, pojęć lub zachowań, które nam, firmom z Europy, firmom z Polski wydają się poprawne, a nie są. Bo mamy inne prawo w Kanadzie niż w Europie, tak? I takie podstawowe to jest błędne rozumienie definicji praca w ujęciu imigracyjnym.
Tak.
Bardzo często firmy spoza Kanady uważają, że praca to jest tylko ta praca, która jest pracą płatną. Nie, definicja mówi inaczej. Definicja mówi, że to jest praca płatna lub każda praca, która wchodzi w reakcję z kanadyjskim rynkiem pracy. To jest definicja pracy z punktu widzenia prawa imigracyjnego. Więc to jest po pierwsze. Nie możemy powiedzieć, ale ja mu nie będę płacił, niech on przyjedzie, ja mu będę płacił z Polski. Nie. Wtedy trzeba mieć aplikację Business Visa. Co się z tym wiąże? Wiąże się z tym taka sytuacja jak koncepcja taka trochę z Europy. W Europie mamy możliwość poruszania się między krajami bez żadnych pozwoleń na pracę i wiele, wiele, wiele osób, wiele firm z Europy myśli, że ETA, czyli Electronic Travel Authorization, że to jest dokument pozwalający legalnie wjechać do Kanady i legalnie tu pracować. To nie jest wiza, to nie jest pozwolenie na pracę, to jest wyłącznie pozwolenie na podróż, na wejście na pokład samolotu, tak naprawdę. I słyszałam o wielu takich sytuacjach, że firmy wysyłają swoich pracowników, mówią, no ale przecież ma ETA, może pracować. Nie może. Nie może.
Tak. A mówiąc w ogóle o byciu przygotowanym, czy wystarczy sama wiedza na temat prawa imigracyjnego?
Na pewno jest bardzo potrzebna, dlatego że działamy na zupełnie innym rynku ekonomicznym i prawnym. To jest rynek północnoamerykański, mało tego kanadyjski, różni się od USA, <laughs> czy też od meksykańskiego, to też jakby nie było, jest Północna Ameryka. Ale mamy też różnice w prawie korporacyjnym, mamy różnice w prawie pracy, mamy różnice w prawie dotyczącym księgowości. I jeżeli planujemy otwarcie firmy w Kanadzie, to trzeba wszystkie te aspekty brać pod uwagę.
Tak.
Ale o tym z przyjemnością opowiemy w następnym odcinku.
Zgadza się. Tak jest. To w ogóle jeśli ktokolwiek ma dodatkowe pytania jakieś bardziej szczegółowe, to zapraszamy do kontaktu i ty oczywiście z chęcią na nie odpowiesz. A kontakt do ciebie mamy oczywiście cały czas się wyświetla na ekranie i jest też w opisie naszej rozmowy. Więc bardzo Ci dziękuję za tą super rozmowę i zapraszamy na kolejny odcinek.
Ja jeszcze tak, Tomku, taki mam szybki pomysł, że może jakby się tak spotka, jakby może się tych pytań sporo pojawiło, to możemy zrobić osobny odcinek takiej odpowiedzi na te pytania. I to myślę byłoby tak fajną interakcją z naszymi widzami. Co o tym myślisz?
Tak jest. To nawet zapraszamy w komentarzach można też oczywiście zadawać pytania, bądź mogą się te osoby z Tobą kontaktować i my oczywiście też wtedy będziemy mogli nagrać kolejną rozmowę i odpowiedzieć na te wszystkie pytania.
Jasne.
Super. To bardzo Ci dziękuję za dzisiaj i do następnego razu. Wszystkiego dobrego.
Do następnego razu i oby było cieplej wkrótce.
<laughs> Tak jest. Dzięki, trzymaj się, jesteśmy w kontakcie. Cześć.
Cześć.